Zastosowanie ruchu Tai no Henko Ni. Jedno zastosowanie. Zrobimy sobie, połączymy dwa ruchy. Tai no Henko Ni i Shumatsu no Zaichi. To cośmy robili, tak? Czyli w bardzo prosty sposób, czyli katana. Koniec za brodę. Druga ręka jest wolna, nie? Więc można mi tą ręką co? Przyfascygować. Przykładowo. Nie czekam. Jeśli jestem rozluźniony, powoli, powoli, jeśli jestem rozluźniony, ten ruch powoduje to, że moje ciało idzie w tym kierunku. To nie jest jak w bajkach Disneya, że dwa koguty, który mocniejszy, bo to jest potencja na potencjał. Patrzcie. Tai no Henko Ni. H. Rozciągam sobie partnera. Shomen Mitsuki. I. Prosta technika. Shomen Mitsuki. Idź. Ściągam sobie partnera. Rozciągam i wchodzę za jego plecy. Shakomundo. Prosta forma. Popatrzcie, ja nie wypycham ręki Wioli, głowy Wioli, jakby to była piłka, pyknięcie kulą. Nie. Moja ręka jest prosta, to katana. Idź. Ni. Okay. Idź. I sam. Słuchajcie, moja ręka jest prosta. To nie jest shoteitsuki, to jest całkiem inna technika. To nie jest wejście do typu całkiem coś innego. Okay. Idź. I. I. Trzeba przez sokumen. Zawsze jest wyjście z sytuacji. Idź. I. Ok. Teraz tak. Dla osób, które mają problem z upadaniem, czyli po wejściu, delikatne zejście do kołyski, żeby sobie stać w bezpieczny sposób. Oczywiście to nie jest coś takiego, że moja ręka idzie, opada, tylko moje ręce trzymamy za, czyli ciągłą gotowość. Idź. Ej! Spróbujemy.